Cześć Wam wszystkim! Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym filmikiem, w którym wykorzystamy ten oto zestaw do liftingu rzęs. Otóż okazuje się, że można też nim wykonywać lifting brwi, laminację brwi. Dlatego dzisiaj wykonamy to razem, będzie mój to pierwszy raz. Em, widziałam różne instrukcje na internecie, oglądałam filmiki na YouTubie, także myślę, że jestem w miarę wyedukowana, <laughs> jak to zrobić, ale, ale zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że moje brwi będą wyglądały dobrze. To jest mój pierwszy raz, kiedy w ogóle będę miała laminację brwi na sobie. E, rzęsy miałam już, e, rzęsy bardzo często miałam e, liftingowane, a laminacja brwi to jest dla mnie nowość, jestem w tym bardzo, jestem tym świeżakiem. <laughs> Jeżeli nie widzieliście mojego filmu na temat liftingu rzęs, zapraszam Was do oglądania. E, link do filmu będzie w opisie. E, I efekty były dla mnie niespodziewane, nie spodziewałam się, że pójdzie mi tak, jak mi poszło, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam również do oglądania po tym filmie oczywiście. <laughs> Ja ten zestaw nabyłam na Amazonie za około dwadzieścia dolarów. Tak wygląda już mój lekko poturbowany <laughs> zestaw. Jak możecie zauważyć, tu są płyny, które będziemy używać do laminacji brwi. Tu są przyrządy do tego potrzebne. W jednym z tych pudełek znajduje się taka szpatułka do wyczesywania i podczesywania tych brwi, gdy już nałożymy na nie klej. A w tym drugim znajdują się nakładki do liftingu rzęs, także nas dzisiaj to nie interesuje. Krótkie zbliżenie na to, jak moje brwi wyglądają teraz, bez żadnych pudrów, cieni i tak dalej. Po prostu moje gołe brwi. Pierwszym krokiem będzie oczywiście pozbycie się wszelkich zanieczyszczeń z okolicy naszych brwi. Będę robiła dwie w tym, w jednym czasie, bo tu akurat nie muszę mieć oczu zamkniętych, tak jak przy liftingu brwi, także, także po prostu wyczyszczę te okolice i zaraz do Was wracam. Jeszcze nie regulowałam brwi, myślę, że jak jest, będę po laminacji, to potem je wyreguluję, będzie mi prościej, bo nie wiem, jaki one kształt finalnie przybiorą po tym, jak będą po laminacji, także jak je zalaminuję, to wtedy zobaczę, co, co zrobię dalej. Pierwszym krokiem jest wzięcie kleju, kleju do sztucznych rzęs. W ostatnim filmie narzekałam na, na ten klej, ale, ale dam mu jeszcze jedną szansę, zobaczymy, jak będzie się sprawował na brwiach. Jeżeli poczuję, że to nie jest to, to wrócę do mojego ulubionego, ulubionego kleju, czyli, czyli do kleju z H and M-u. On jest po prostu najlepszy, klei w przeciągu kilku sekund, po prostu polecam Wam go bardzo, bardzo, bardzo mocno. Będę robiła to mm, małymi sekcjami, nie będę dawała kleju na, od razu na, na, cały, na całą brew, bo nie chcę, nie chcę, żeby potem wszystko to wyschło i żeby to się zrobiło nieciekawe.
I najważniejsze jest to, żeby pociągać te, te włoski z zamiarem tam, gdzie chcecie, żeby one stały. Nie pociągać ich w różnych kierunkach, nie wiadomo jakich, tylko po prostu takim, jakbyście chcieli, żeby one były już postawione. I wiem, że to teraz może wyglądać dziwnie, ja na, na początku też, jak oglądałam dziewczyny wykonujące to, tak patrzyłam i mówię, co one robią, czy to, czy to tak powinno wyglądać? Tak, tak to powinno wyglądać. <laughs> Potem okazuje się, że naprawdę wychodziły im piękne, piękne brwi, także, także mm, robimy dalej. Ale na razie klej w porządku, ten klej. Nie mam żadnych zastrzeżeń w przeciwieństwie do tego, jak robiłam nim li, y, lifting, y, lifting? Lifting. Dam więcej kleju. Skończyłam już jedną brew. I powiem Wam, że nie było ciężko pociągnąć mi tych włosków. Kleją się super. Są całe przyklejone. Yy, nie mam problemu, tak jak wiecie, z tym klejem miałam ostatnio, także, także super. Na, zabieram się już za drugą brew i przyjdę do Was za chwilę. Czy jest coś ze mną nie tak, że podoba mi się ten efekt? Uważam, że jest całkiem, całkiem fajny i mógłby już taki zostać. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, ale, ale jest coś, coś jest takiego w nim, że mi się to podoba. Dobra, muszę iść teraz umyć ręce, bo kleją mi się całe od tego kleju, także za chwilę do Was wrócę. <laughs> Krok numer dwa to nałożenie perm, czyli takiej trwałej, bo przetłumaczyło mi to, że jest trwała ondulacja, czyli po prostu myślę, że to ma za zadanie utrwalić nasze włosy, żeby stały w tym miejscu, w którym mają stać, w którym chcemy, żeby stały. Ja to nałożę patyczkiem i postaram się nałożyć taką ilość, żeby, żeby pokryć całe włoski, ale też żeby nie przesadzić. I maks, jaki mamy to trzymać na swoich brwiach, to dziesięć minut, bo je... strasznie to śmierdzi, powiem wam, strasznie to śmierdzi i, i mam nadzieję, że nie popalę sobie włosów. <laughs> Dlatego tylko na dziesięć minut, nie dłużej, mamy to, mamy to trzymać. I mam nadzieję, że nie będę miała żadnej alergicznej reakcji na, na skórze. Nakładam folię na brwi.
Nałożyłam folię i do zobaczenia za dziesięć minut. Minęło już dziesięć minut, także ściągam folię. Och, na szczęście nie miałam z tym problemu, bo widziałam czasami, że u kogoś się przyklejało i tak dalej, a u mnie zeszło bardzo, bardzo w porządku. E, wycieram płyn, który wcześniej nałożyłam, czyli perm. Perm. Płyn nazywa się Fixation, czyli utrwalenie tak jakby poprzedniego kroku. Bardzo ładny niebieski kolor w ogóle, nie wiem, czy widać. <laughs> I nakładam. Powiem wam, że nienawidzę wyrywać brwi, ale myślę, że nikt nie lubi. Nie jest to ulubiona czynność żadnego człowieka. Ale trzeba. Chociaż można też użyć wosku, no jest szybciej w sumie. Ale ja na sobie bym nie użyła wosku, bo jestem niezdarna, także ja bym mogła coś sobie zrobić profesjonalnie, jak najbardziej chętnie rób co chcesz, ale ja sama na sobie wosku bym nie nałożyła i nie wyrwała sobie brwi, brwi ani wąsika woskiem. Mm-mm. To mogłoby się skończyć źle. Teraz właśnie widać, jakie długie są ogólnie brwi <laughs> człowieka. Ja się nie spodziewałam, że one będą takie długie. Praktycznie na pół czoła. Nakładam folię. Super się przykleja, w ogóle nie mam problemu, żeby to przykleić. Naprawdę jest świetnie. <laughs> Do zobaczenia za dziesięć minut. Ściągam. Ściąg-, ściągnęłam folię. I ponownie wyczyszczę patyczkiem pozostałości. Nałożę odżywkę, bo wiadomo, że moje brwi teraz są lekko wysuszone po tych chemikaliach, które były na nich, dlatego warto użyć tą odżywkę. Ja zostawię ją na pięć minut i w ogóle ona tak ładnie pachnie, tak ślicznie, że jest super zapach naprawdę. Taki słodkawo-cytrusowy, coś w tym stylu. Tego już nie będę przykrywać folią. Zostawię na pięć minut i wracam za pięć minut. Tak wyglądają moje brwi po laminacji i powiem Wam, że podobają mi się, bardzo ładnie to wygląda. Jest taki efekt, wiecie, taki zwiewny, delikatny. Jeszcze trochę muszę chyba je podregulować, bo ogólnie regulowałam je, ale, ale jeszcze podreguluję na pewno tu o, tą część, żeby się zgadzała z tą <laughs> częścią. Teraz widzę na kamerze właśnie, bo tak to nie widziałam. E, ale mam wrażenie, że są też trochę grubsze. To mi tak nie przeszkadza, bo naprawdę efekt jest bardzo ładny. Bardzo, bardzo ładny. Przychodzę już do Was z podsumowaniem filmu na temat laminacji brwi i jestem bardzo zadowolona z tego efektu, jaki mam. Mam wrażenie, że on trochę podniósł, taki robi naturalny lifting twarzy. Jeżeli się zgadzacie, to nam dajcie znać w komentarzu.
Wygląda, wygląda w porządku i wiecie, za to zapłaciłam dwadzieścia dolarów i ten kit starczy mi jeszcze na kilka razy, także myślę, że to się opłaca. I polecam Wam, abyście spróbowali to zrobić sami na sobie, jak to będzie u Was wyglądało. Oczywiście należy pamiętać o tym, aby robić wszystko zgodnie z instrukcją i ostrożnie, a także o tym, że może wystąpić reakcja alergiczna. U mnie na szczęście ta reakcja alergiczna nie wystąpiła. Um, mam nadzieję, że już nie wystąpi. <laughs> Jeżeli macie jakieś pytania do mnie odnośnie tego zabiegu, który wykonywałam, zadajcie je w, w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Oczywiście nie jestem ekspertem, ale, ale być może Wam w czymś pomogę, także zapraszam. I myślę, że to już wszystko. Dziękuję za to, że byliście ze mną, że oglądaliście ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to dajcie kciuki w górę, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!